Zdarzenie miało miejsce w roku 1000 w miasteczku Trani we Włoszech. W owych czasach znajdowała się tam pokaźna kolonia żydowska z własną synagogą, a także z kościołem świętej Anny, w którym modliło się wielu nawróconych Żydów. Żydówka o imieniu Zaches postanowiła doświadczalnie udowodnić naiwność wiary katolickiej w prawdziwość obecności ciała i krwi pańskiej w Najświętszej Eucharystii. Udało się jej namówić do pomocy chrześcijańską przyjaciółkę. Być może pod pretekstem, że sama chciała spożyć Eucharystię, być może za pieniądze. Przyjaciółka ta podczas okresu wielkanocnego włączyła się w tłum przystępujący do Komunii Świętej w kościele świętej Anny. Po spożyciu konsekrowanej hostii wyjęła ją z ust, zawinęła w chustkę i schowała do kieszeni. Później przekazała ją zgodnie z umową Zaches, a ta we własnym domu wrzuciła hostię na patelnię wypełnioną gorącą oliwą. Była przekonana, że nic się nie wydarzy. A tu cud! Hostia, skwiercząca w gotującej się oliwie, zmieniła się w ciało i zaczęła krwawić, i to obficie. Zaskoczona kobieta próbowała zatrzymać potop płynu, ale nie udało się go zahamować. Krew przelała się przez brzeg patelni i spłynęła po podłodze. Kobieta najpierw myślała o ukryciu śladów, lecz ogarnęło ją przerażenie i zaczęła głośno płakać. Zainteresowani krzykiem zbiegli się sąsiedzi. Wieść szybko się rozeszła po całym mieście. Wkrótce wydawało się, że u drzwi domu kobiety zgromadziło się całe miasto. Przybył i biskup Trani. Szedł z wahaniem, sceptycznie nastawiony do opowiadań rozentuzjazmowanych mieszczan. Przekonał się, że Bóg zapragnął dać straszliwy znak swojej rzeczywistej obecności. Biskup uklęknął i w głębokiej pokorze oddał hołd. Resztki ciała eucharystycznego zaniesiono w pokutnej procesji do miejscowej katedry Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. A Żydówka stanęła przed sądem za swoje czyny. W tamtych czasach profanacja Najświętszego Sakramentu oznaczała poważne naruszenie spokoju i porządku społecznego. I władze świeckie Trani na pewno w taki sposób to wydarzenie potraktowały.
Cudowną hostię przechowywano przez wieki w katedrze, a w 1384 roku do Trani przybył papież Urban VI i ogłosił, że hostia ciągle znajduje się w stanie nienaruszonym, jak w dniu cudownego wydarzenia. Przez ponad 1000 lat cudowne fragmenty nie uległy rozkładowi. Gołym okiem widoczne są ciemniejsze i jaśniejsze części ciała, wskazujące na smażenie. Relikwia była w trakcie wieków wielokrotnie badana i żadna z analiz nie potrafiła podważyć autentyczności wydarzenia. Pośrednie świadectwo tego cudu można odczytać w wypowiedzi świętego ojca Pio, który powiedział, że Trani miało szczęście dwukrotnie być oblane krwią Chrystusa. Owo dwukrotnie można interpretować jako odniesienie do innego cudu, w Zatoce Kolona w Trani, gdy uderzony w 1480 roku przez tureckiego pirata Chrystus z krucyfiksu krwawił z nosa. Ale również teraz, w naszych czasach, podobny brak szacunku wobec sakrum jest coraz bardziej powszechny. Historia Żydówki Zaches, która zdecydowała się udowodnić, że Eucharystia to tylko symbol, jest przestrogą, która powinna rozbrzmiewać echem w sercach każdego z nas. Jej działania, pełne pychy i braku wiary, przyniosły coś, czego na pewno się nie spodziewała. Hostia, którą wrzuciła na patelnię, zmieniła się w ciało, a krew, która zaczęła wypływać, była nie tylko dowodem rzeczywistej obecności Chrystusa, ale także symbolem znaku Jego cierpienia w obliczu ludzkiej obojętności, niewiary i bluźnierstwa. Czy to nie przerażające, że dziś w XXI wieku traktuje się Eucharystię często jeszcze gorzej? Ilu ludzi przystępuje do Komunii Świętej bez wiary, bez przygotowania, bez świadomości, że to nie tylko zwykły opłatek, ale ciało Chrystusa. Ilu zastanawia się nad swoim sumieniem, zanim podejdzie do ołtarza. Ilu traktuje to jedynie jako rytuał, tradycję, coś, co wypada zrobić. Ile ludzi wynosi Najświętszy Sakrament z kościoła, aby go zbezcześcić. Jesteśmy świadkami czasu, w którym sakrum jest coraz bardziej spychane na margines życia. W imię nowoczesności, wolności profanuje się to, co najświętsze.
Wystarczy spojrzeć na coraz powszechniejsze przypadki profanacji kościołów, bluźnierczych przedstawień czy wypowiedzi publicznie drwiące z wiary. Współczesne podejście do Eucharystii staje się coraz bardziej powszechne, a jej duchowe znaczenie często jest sprowadzane do symboliki lub tradycji. Żyjemy w czasach, w których sakrum zderza się z laicyzacją, a nasze codzienne życie, pełne pośpiechu, rozproszenia i egoizmu, nie sprzyja głębokiej refleksji nad tym, co naprawdę dzieje się podczas mszy świętej. Jakże łatwo zapominamy, że w tej chwili, gdy kapłan wypowiada słowa konsekracji, niebo łączy się z ziemią, a sam Chrystus staje się obecny w sposób rzeczywisty i prawdziwy. Jednym z największych problemów naszych czasów jest obojętność. Obojętność wobec wiary, wobec Kościoła, wobec sakramentów. Wielu ludzi przystępuje do Komunii Świętej z automatu, bez wcześniejszego rachunku sumienia, bez przygotowania duchowego, bez głębszej refleksji nad tym, co oznacza przyjęcie ciała Chrystusa. Co więcej, widzimy coraz częściej sytuacje, w których Eucharystia traktowana jedynie jako element ceremonii, na przykład podczas ślubów, pogrzebów czy pierwszej komunii świętej dzieci. Dla wielu to tylko tradycja, coś co wypada zrobić, by zadowolić rodzinę lub wpasować się w oczekiwania społeczne. W takim podejściu kryje się ogromne niebezpieczeństwo. Eucharystia, która jest centrum naszej wiary i źródłem Bożej łaski, traci swoje znaczenie w świadomości ludzi. Jakże boleśnie musi to ranić serce Jezusa, który oddał swoje życie za nas i zostawił nam ten dar, byśmy mieli życie wieczne. Jezus w Najświętszym Sakramencie czeka na nas z miłością, pragnąc wejść w nasze serca, a my często odwracamy się od Niego, nawet tego nie zauważając. Nie sposób nie wspomnieć o postawie młodego pokolenia, które w dużej mierze dorasta w świecie, gdzie religia przestaje być fundamentem życia. Dzieci i młodzież są coraz rzadziej uczone o tajemnicy Eucharystii, a w wielu rodzinach brak jest przykładów żywej wiary. Jeśli sami rodzice traktują mszę świętą jako obowiązek lub okazjonalny rytuał, jak mogą nauczyć swoje dzieci miłości i szacunku wobec Chrystusa obecnego w Eucharystii?
Czy nie powinniśmy się zastanowić, jak wygląda nasze świadectwo wiary w oczach najmłodszych? Współczesna kultura, nastawiona na konsumpcję i zaspokajanie własnych potrzeb, również odciska swoje piętno na podejściu do Eucharystii. Często widać postawę roszczeniową. Przyjmuję komunię, jak mi się podoba. Wystarczy mi spowiedź powszechna, przecież nie muszę chodzić do spowiedzi. To Kościół powinien dostosować się do mnie. Tak mawiają ludzie. Ale czy to naprawdę jest wiara? Czy w takiej postawie jest miejsce na pokorę i wdzięczność? Eucharystia to dar, największy dar, jaki Bóg mógł nam dać. Przyjmowanie tego daru bez wiary i miłości to nie tylko brak szacunku, ale wręcz duchowe krzywdzenie samego siebie. Czy zastanawialiśmy się kiedyś, jak często w naszej codzienności traktujemy Eucharystię jako coś oczywistego? Ile razy zdarzyło się nam podejść do komunii z rozproszonymi myślami, bez pełnego skupienia na tym, co właśnie otrzymujemy? Czy zdajemy sobie sprawę, że za każdym razem, gdy przyjmujemy ciało Chrystusa, uczestniczymy w największym misterium wiary, w tajemnicy Jego męki, śmierci i zmartwychwstania? Dziś bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy odnowy w podejściu do Eucharystii. Potrzebujemy głębszego zrozumienia i większej miłości wobec tego sakramentu. To wymaga od nas wysiłku duchowego, intelektualnego i emocjonalnego. Musimy nauczyć się zatrzymać w codziennym biegu, by z pokorą oddać Bogu chwałę i podziękować za Jego obecność w naszym życiu. Musimy ponownie odkryć piękno adoracji Najświętszego Sakramentu, ciszy i modlitwy przed tabernakulum. Historia Strani jest jak przypowieść, która wyciąga na światło dzienne bolesną prawdę. Tam, gdzie brak wiary, tam rodzi się pycha i brak szacunku. A jednak Bóg w swojej nieskończonej miłości daje nam znaki, czasem przerażające, jak skwiercząca hostia na patelni, czasem subtelne, jak cicha obecność w tabernakulum, byśmy na nowo odnaleźli drogę do Niego. Ta historia to wezwanie do nawrócenia, nie tylko osobistego, ale również jako społeczeństwo. Eucharystia jest największym darem, jaki otrzymaliśmy od Boga, bo w niej Chrystus daje nam samego siebie.
Każdy z nas powinien dziś zadać sobie kilka pytań. Czy traktuję Eucharystię z szacunkiem, na jaki zasługuje? Czy moje serce jest czyste, gdy przystępuję do komunii? Czy doceniam obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie? I wreszcie, co mogę zrobić, by inni również zrozumieli tę wielką tajemnicę wiary? Niech ta refleksja stanie się dla nas wszystkich wezwaniem do działania. Niech każdy z nas w swoim sercu i w swoim życiu odnajdzie na nowo miejsce dla Chrystusa Eucharystycznego, bo tylko wtedy, gdy zrozumiemy, czym naprawdę jest Eucharystia, nasze życie nabierze prawdziwego sensu i głębi, a nasze serca będą przepełnione pokojem, który tylko Bóg może nam dać. Amen.